Witam, witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW, czyli miejsca, w którym kupisz swój pierwszy, ale też każdy następny motocykl. E, mamy tutaj maszyny od klasy sto dwadzieścia pięć, bo już takie naprawdę duże motocykle turystyczne. No ale oczywiście nam też, jako e, zapalonym motocyklistom, no serduszko puka wśród motocykli, więc no nie samymi sto dwudziestkami piątkami człowiek żyje. E, staramy się też un-, urozmaicać tę ofertę na tyle, żeby też samemu się e, jakby w tej pasji e, nie zgubić i nie wypalić. Dlatego dzisiaj bardzo fajny motocykl, który uważam, że jest takim bardzo fajnym określeniem motocykla samym w sobie, bo nie jest to maszyna, która się nadaje na jakieś dalekie trasy, nie jest to maszyna, która też nadaje się jakoś specjalnie w teren, ale to jest maszyna, która w każdym, w każdym tak naprawdę segmencie odnajdzie się po trochu. Dla tych, którzy tak naprawdę albo zaczynają swoją przygodę z motocyklami, albo dla tych, którzy nie wiedzą jeszcze, po co im ten motocykl, ale podoba im się przede wszystkim taki fajny, klasyczny design. No i jakbym miał po prostu mieć motocykl po prostu, tak żeby mieć go w garażu, żeby raz w taki czas się nim przejechać, no to uważam, że taki Triumph, myślę, że odnajduje się idealnie w takim, w takim zapotrzebowaniu, czyli tak naprawdę model Scrambler, troszeczkę imitujący motocykl starszy, a tak naprawdę mamy do czynienia raptem z dwulatkiem, bo ten Triumph to jest z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zaraz wam troszeczkę więcej o nim opowiem. Jeżeli interesuje Cię coś takiego, no to zostań ze mną do końca. Ja już prezentuję Ci parę fajnych szczegółów odnośnie tego Scramblera. Kto wie, może właśnie to jest motocykl, z którym zaczniesz swój nowy sezon i swoją nową przygodę. Zobaczcie sami, co dla Was przygotowaliśmy. No i proszę bardzo, Triumph Scrambler dziewięćset, bardzo fajna hybryda taka, tak naprawdę bym powiedział. No bo słuchajcie, mamy tutaj e, tak naprawdę ramę i zawieszenie od motocykla tak naprawdę w klimacie naked, aczkolwiek takiego bardzo motro, mocno retro, e, z silnikiem e, wyjętym, można powiedzieć, takiego choppera cruisera, no bo to jest nic innego jak silnik od Bonneville'a dziewięćset, czyli dwucylindrowa jednostka. Bardzo fajny, e, fajny silnik, myślę, że nawet na oko. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. No i to nawet sam silnik tutaj, myślę, że nawiązuje do starszej motoryzacji. Motocykl generalnie niewielki, naprawdę jak na silnik dziewięćset, który wydawałoby się, że nie wiadomo co to będzie, jakie to będzie wielkie, no to reszta motocykla jest bardzo symboliczna, przez co no, on jest lekki, on jest zwinny, tym się bardzo fajnie jeździ, jako taki środek transportu o wkoło komina, ale za to w fajnym klimacie, e, czyli nie, no, nie tylko motocykl sam w sobie, tylko naprawdę jeszcze mamy ze sobą klimat, no siadamy sobie z tego, nawet kawkę sobie w Warszawie napić e, się, czy w jakimś większym mieście, no to on będzie robił wrażenie, jak go postawimy obok jakiejś e, knajpy czy restauracji. No ale oczywiście e, będzie to też motocykl, który będzie robił wrażenie na zlocie, ale też będzie przede wszystkim Wam sprawiał mnóstwo frajdy, no bo ten silnik ma bardzo fajny moment obrotowy, mimo że mocy nie generuje za dużo, no bo tam chyba sześćdziesiąt pięć koni, więc no nie jest jakaś wielka moc, no ale do takiego śmigania w koło komina w bardzo fajnym szyku i elegancji uważam, że e, rewelacyjny temat. Słuchajcie, Fajna sztuka nam się trafiła, naprawdę grzechem było tego nie kupić, bo to jest motocykl z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, przebiegu tam ma dwadzieścia tysięcy z groszem, więc no może jak na dwa lata sporo, ale z drugiej strony no to już nie jest taki duży przebieg, dlatego silnika, słuchajcie, to jest nic. Myślę, że sto tysięcy tutaj bez jakichś większych e, czynności serwisowych powinien się tym motocyklem zrobić. Naprawdę bardzo udana jednostka silnikowa, moim zdaniem osobiście. E, no ale słuchajcie, motocykl jest cały w fabrycznej warstwie lakieru. Tak naprawdę od strony estetycznej ciężko się będzie do czegokolwiek przyczepić, z wyjątkiem dwóch miejsc. Tak naprawdę, e, zobaczcie, te elementy, które są dodatkowe, czyli tak naprawdę takie e, handbary, czyli osłony dłoni. Zobaczcie tutaj, jak ktoś sobie dołożył po jednej, po drugiej stronie coś takiego, no to prawa strona jest tutaj minimalnie była na samym takim rancie przytarta, ale to jest, uważam, że detal. No i tak naprawdę ktoś chyba zanim zamontował tą całą klatkę, bo zobaczcie, mam tutaj taki dołożone całe akcesorium, czyli dołożoną taką płytę razem z, z gmolami, która faktycznie ten silnik troszeczkę osłaniają przy przewrotce, no to chyba zanim to założył, no to delikatnie musiał się gdzieś przewrócić, bo słuchajcie, sama dekielek tutaj plus pod tym, zobaczcie, miał taką mikro rysę. No szczerze to cień jest tutaj, nawet tego nie widać, no ale faktycznie cośkolwiek tutaj było, czy to był powód, dla którego ktoś to sprzedał? Nie, no bo tak naprawdę e, później widać, że założył sobie całe os osłonę silnika i jeździł sobie tak dalej, więc e, no to jest taki detal, stwierdziłem, że to powiem, no bo to nie jest nic rażącego, a tak naprawdę reszta motocykla jest idealna, więc czy to zbiornik paliwa, czy siedzenie, czy wydechy, czy błotnik przedni, czy podnóżki, czy w ogóle ten dekiel, no oczywiście on jest oryginalny, niedemontowalny nigdy, nie jakiś tam, nic nie cieknie, nie ma dziury absolutnie, więc to wszystko jest w serii, no ale to jest taki mały detalik, no jak to motocykle używane muszą mieć coś tak zwane, więc tutaj to jest właśnie to coś, reszta motocykla naprawdę w no, niemalże idealnym stanie. Co więcej, słuchajcie, do motocykla oczywiście od nas, standardowo. Dostajecie kompletną dokumentację do rejestracji, włącznie z pierwszym przeglądem technicznym w Polsce, czyli tak naprawdę wy kupując to od nas, no, dostaniecie teczkę, idziecie z tym do Wydziału Komunikacji i wasza rejestracja kosztuje was całe sto dwadzieścia złotych. Od ręki dostaniecie polską blachę, wychodzicie z wydziału, robicie ubezpieczenie, koniec. Żadnej akcyzy, recyklingu, cła, skarbówki już do motocykla nie płacicie. My to oczywiście wam wszystko wytłumaczymy. Ja was oczywiście bardzo serdecznie zapraszam do nas do Żarnowa, Jaśminowa dwadzieścia MotoRW. Jest nas tu czterech sympatycznych chłopaków. Każdy jest tu po to, aby, abyście się dobrze tu czuli, abyśmy sobie mogli pogadać na luźnej gumce. My jesteśmy normalni, jaramy się też motocyklami tak jak wy, więc nie, nie krępujcie się, to nie jest tak, że pójdziecie do salonu i to coś panowie w koszulach będą was obsługiwać. Raczej normalna, e, sympatyczna, koleżeńska relacja, więc wpadajcie, zbijemy sobie pionę i pogadamy o motocyklach. Poprzysiadacie się, być może e, faktycznie ten Triumf to będzie motocykl, e, który, za którym chorowaliście i w który, z którym zostaniecie, ale tutaj jest też sporo innych motocykli, którym można się przyjrzeć, które można zobaczyć i my wam o nich wszystkich coś chętnie opowiemy. Jeżeli pogoda pozwoli, to będziecie mogli nawet tego Triumpha czy innego zabrać na jazdę próbną, tego też nie bronimy, wręcz przeciwnie, zachęcamy do takiej tej jazdy próbnej. Jak wszystko będzie sika la fond, pardon, czyli wszystko będzie w porządku, no to oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to finalizować.
Jeżeli przyjedziecie do nas osobówką e, i stwierdzicie, że motocykl Wam się podoba, świetnie, zostawicie zadatek. Jesteście gdzieś tutaj lokalnie, to Wam taki motocykl dostarczymy całkowicie w gratisie. Jeżeli jesteście z dalszej odległości, oczywiście też możemy Wam to dowieść, tylko wtedy już za dodatkową opłatą, więc zadzwońcie, zapytajcie, jakby to wyglądało do Waszej miejscowości. No bo tak naprawdę, jeżeli jesteście gdzieś z dalszej odległości, to Wy możecie nawet sobie zamówić oględziny tego motocykla pod swoim domem. Dlaczego to tak nazwałem? Ano dlatego, że no wy nie musicie zamawiać kota w worku, czyli kupować to zdalnie e, i, i liczyć na to, że będzie spoko, tylko możecie sobie zamówić oględziny tego motocykla, zapłacicie z góry za sam transport, my do Was przyjedziemy z tym triumfem, obejrzycie go sobie u siebie pod domem, jak wszystko będzie Wam się podobało, no to wtedy za niego zapłacicie. No i to jest, myślę, że spoko opcja. No oczywiście, jeżeli Wam się coś nie spodoba, nie wiem, cokolwiek, no to nie musicie go kupować, po prostu my wracamy do siebie, no ale Wy straciliście koszt tego naszego dowozu, co uważam, że jest naturalne, ale też uważam, że jest uczciwe w obie strony, no bo Wy nie musicie kupować motocykla, ale no też nie straciliście tego swojego cennego czasu, który no uważam, że dzisiaj jest bardzo cenny. No ale jadąc z takim motocyklem jestem pewien, że ta maszyna Wam się po prostu spodoba, więc tutaj nie ma, nie ma złych decyzji. No ale oczywiście, jeżeli chcecie sami przyjechać, świetnie, jak najbardziej Was zapraszamy. Możecie wziąć busa od szwagra, czy tam wziąć przyczepkę. Nawet jeżeli przyjedziecie sami, to my Wam pomożemy taki motocykl zapakować na Wasze auto. Tego też się nie martwcie. Weźcie tylko tam ze trzy cztery pasy transportowe i, i też sobie z tym jakoś poradzimy. Mm, można też motocykl kupić na raty. To od razu już przemielimy szybkie pytania, które często padają. Możecie kupić tego Triumpha na raty, możecie cały motocykl rozbić w raty, ale nie musicie. Możecie nawet, przykładowo, nie wiem, jak brakuje Wam pięć tysięcy, to też możecie taką kwotę rozbić sobie w finansowanie. E, zadzwońcie, zapytajcie albo napiszcie S M S, a my Was przekierujemy dalej do naszej koleżanki od finansowania i z takim czymś też postaramy Wam się pomóc. Mm. No i co? No słuchajcie, zaraz oczywiście zapalę, tak na wstępie Wam powiem. Ja wiem, że ja szybko mówię, staram się Wam przekazać jak najwięcej odnośnie takich szybkich pytań, no bo wiem, że Wy zawsze zadzwonicie i pytacie jak dowóz, jak, jak papiery i tak dalej, więc staram się Wam jakoś to wszystko w takiej pigułce w te dziesięć minut streścić. Oczywiście to nie, ja nie, nie robię z siebie jakiegoś youtubera, nie staram się oczywiście zrobić jakiegoś vloga odnośnie Triumpha Scramblera dziewięćset, no bo ja bym tu mógł nagrać filmik godzinny i też chętnie z Wami pogadać, no ale myślę, że po to jesteśmy tutaj na miejscu, żeby, żeby się Was zaprosić i żebyśmy sobie z Wami pogadali. No to jest taka tak naprawdę szybka zachęta do tego, żeby taką wizytę odbyć, więc mam nadzieję, że to rozumiecie. No a chętnie z Wami się spotkam na miejscu i sobie tutaj poplotkujemy. Jak będziecie mieli ochotę napić się kawy, to też no, oczywiście Wam zrobimy i sobie będziemy mogli na spokojnie o takich motocyklach porozmawiać. Na szybko jeszcze tylko powiem, że oczywiście do motocykla mamy oprócz dwóch kluczyków komplet oryginalnych dokumentów z homologacjami, z instrukcją obsługi, z książeczką serwisową. Zobaczcie, ostatni raz był w serwisie na czternaście tysięcy siedemset siedemdziesiąt jeden, e, tak naprawdę pod koniec zeszłego roku, bo w grudniu. No ale od nas oczywiście dostaniecie książeczkę serwisową, w której będzie wpisany serwis olejowy, który my wykonaliśmy, więc macie nowisieńki olej w silniku, będzie tutaj wpisany jaki olej, przy jakim przebiegu taki serwis został wykonany. Reszta podzespołów moim zdaniem spoko, czyli opony, tarcze, klocki, napęd, zawieszenie, git, bez wkładu żadnego finansowego na najbliższy czas. No i przykręcam kluczyk, czerwony guzik w dół, a sprzęgiełko jeszcze pyk.
I mamy, myślę, że świetną pracę jak dla takiego segmentu. Myślę, że ciężko o lepiej brzmiący silnik niż taka dwójka od Triumpha. Zobaczcie, tutaj mamy też e, od razu już ładowarki U S B zamontowane na kierownicy. Tutaj mamy podgrzewane manetki w serii. Zobaczcie, dwustopniowa regulacja, więc też fajnie, że to w oryginale o tym pomyśleli. Stalowy oplot z przodu, co też mnie bardzo cieszy. Więc ta siła, siła hamowania jest naprawdę spoko. No i dźwięk. Uważam, że naprawdę bardzo klimatyczny sprzęt. Jeszcze macie taki akcesorium pod nasie osłony lampy. Też nadaje takiego retro klimatu. Nie no kurczę, powiem wam szczerze, różne motocykle tutaj się pojawiają, ale naprawdę ten do mnie mówi. Bardzo mi się ta maszyna podoba. Ciekaw jestem, co wy o niej sądzicie. Dajcie znać w komentarzach, no i koniecznie wpadajcie na MotoRW. Zajrzyjcie też na nasze social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy. Możecie sobie tam nas podejrzeć i troszeczkę więcej się o nas dowiedzieć. Lubimy tam sobie troszeczkę pożartować w klimacie motocyklowym. No i co? Zostawcie suba na kanale, jeżeli szukacie motocykla, ale to jeszcze nie jest ten Triumph, no to zapraszam Was serdecznie. A tymczasem odmeldowuję. Widzimy się na kolejnej prezentacji. Trzymajcie się ciepło, siemanko. Hej!